Witam wszystkich, z tej strony Andrzej. Dzisiejszy film poświęcamy parkowaniom prostopadłym przodem z prawego pasa. Pierwsze parkowanie będzie bez korekty, z wjazdem na sąsiedni pas przeciwnego kierunku. Drugie parkowanie będzie z korektą. Jedno i drugie jest prawidłowe i będzie zaliczone na egzaminie państwowym. Z tej perspektywy kierowca, w tym przypadku kandydat na kierowcę kursant, powinien ocenić, czy jest w stanie wjechać za pierwszym razem od razu, czy musi wykonać korektę. Teraz proszę zobaczyć. Podjeżdżam, na razie nic nie robię, tylko chcę, żeby Państwo zobaczyli, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. Tutaj oceniam, że nie jestem w stanie wjechać z tego prawego pasa w prawo bez wykonania korekty od razu, bo tutaj nie ma takiej możliwości, bo jest pojedyncze miejsce parkingowe. Tutaj, kawałeczek dalej, już jestem w stanie wjechać, dlatego że są dwa miejsca wolne parkingowe i jestem w stanie wjechać bez problemu. Ale największą trudność kursantom sprawia pojedyncze miejsce parkingowe. Egzaminator może wybrać takie miejsce na egzaminie państwowym, a w życiu mamy opcję najczęściej właśnie taką, rzadko kiedy znajdziemy w dzisiejszych czasach takie miejsca podwójne, potrójne, że swobodnie będziemy mogli sobie wybrać. Najczęściej jest pojedyncze miejsce parkingowe. I teraz zademonstruję, jak technicznie, poprawnie wykonać ten wjazd. Jesteśmy na drodze jednojezdniowej, dwukierunkowej, więc bardzo ważnym elementem w tym momencie będzie wrzucenie kierunkowskazu, czyli wrzucenie kierunkowskazu oznacza zamiar wykonania jakiegoś elementu jazdy. Czyli w tym momencie wrzucam kierunkowskaz w lewo, dlatego że przejeżdżam na drugi pas. Wrzuciłem, obserwuję, upewniam się, czy mogę to zrobić. Wjeżdżam na lewy pas. Włączę teraz kierunkowskaz w prawo, dlatego że pokazuję wszystkim, że jednak będę kierował samochód w prawą stronę. Jeżeli kierunkowskaz się wyłączy, proszę go powtórzyć. I teraz tak. Bardzo ważną zasadą przy tych wjazdach jest pilnowanie zewnętrznej strony. To jest punkt odniesienia dla nas. Czyli skupiam całą uwagę na tym, żeby być blisko tego pojazdu. Oczywiście tutaj proszę zobaczyć, jak kierownicą manewruję. Sobie mam taką możliwość, że mogę dokręcić jeszcze w prawo, ale tak kombinujemy kierownicą, żeby było blisko tej całej jakby ściany, prawda? Tu oczywiście uważam na prawą stronę, ale generalnie jeżeli założymy sobie, że punktem odniesienia jest dla nas tamten samochód, na pewno będzie dobrze. Pamiętajmy, że mamy koła skręcone. Koła są skręcone, więc Proszę zobaczyć, samochód nam mimo wszystko, ja nic nie robię kierownicą, samochód nam kręci cały czas w prawo, skręcamy w prawo delikatnie, do momentu równoległości między prawym a lewym pojazdem. Co jest istotne w tym parkowaniu? Tutaj jak zakończymy parkowanie, dajemy na luz i zaciągamy hamulec ręczny. To jest jakby symbol taki, że zakończyłem to parkowanie. I teraz na egzaminie państwowym bardzo ważnym elementem jest to, że żeby był to parkowanie zaliczone, musimy nie dość, że zaparkować, to jeszcze prawidłowo wyjechać z tego miejsca zaparkowania, bo to jest liczone jako w całości. Tutaj mamy utrudnione zadanie. Jesteśmy zasłonięci przez pojazdy zaparkowane. Jak wybrnąć na egzaminie? Egzaminator nie wyjdzie z samochodu. Nie możemy go o to nawet poprosić, żeby wyszedł z samochodu i spojrzał, czy jest bezpiecznie. Po prostu zrobimy to takim sposobem podjazdu. Najlepiej uważam, żeby poinformować egzaminatora. To nie jest obligatoryjne, nie jest to takie obowiązkowe, ale ja myślę, że nic nie zaszkodzi, jak powiemy egzaminatorowi, że podjeżdżamy. Czyli podjeżdżam, upewniam się w dwie strony. Oczywiście największe zagrożenie dla mnie jest z prawej strony, więc główna uwaga poświęcona jest dla prawej strony. I teraz mówię, podjeżdżam, przesuwam samochód troszeczkę, tylko troszeczkę, powtórnie rozglądam się na obie strony i bardzo ważnym elementem dla kursanta, szczególnie na początku i w stresie, pamiętać o tym, że jesteśmy pomiędzy samochodami, mamy przestrzeń, nie kręćmy od razu maksymalnego skrętu w prawo. My to w skrócie mówimy, instruktorzy, maks. Nie kręćmy tego maksa w prawo, staramy się umiejętnie i obserwujemy nie tylko prawą, lewą stronę, ale też nasz przód. Proszę zobaczyć, jeżeli ja pokręcę bardzo mocno w prawo, samochód bardzo szybko będzie reagował. Jest niebezpieczeństwo uderzenia lewym przodem naszego pojazdu w tamten róg. Powracamy z powrotem, bo tylko chciałem Państwu pokazać, żeby właśnie przy wyjeździe nie kręcić od razu maksymalnie w prawo, czyli informujemy kierunkowskazem, że będziemy jechać w danym kierunku, to po pierwsze. Po drugie, rozglądamy się to, co mówiliśmy. Mówiliśmy też o tym, że podjeżdżam po to, żeby ostrzec, poinformować egzaminatora, że my tylko chcemy podjechać kawałeczek, bo mamy słabą widoczność. I to robimy. Czyli podjeżdżam, rozglądam się i wycofuję. I uwaga na kierownicę. Co ja zrobiłem? Proszę zobaczyć, co ja zrobiłem. Miałem wcześniej, bo jeszcze raz, podjeżdżamy. Miałem wcześniej wyprostowaną kierownicę.
Poinformowałem, upewniłem się i nie skręcam maksa, ale mogę troszeczkę, nie, możemy też o prostych kołach, ale łatwiej nam będzie finalnie później delikatnie samochód jakby ukierunkowywać na swój pas, czyli delikatnie, nie dużo, delikatnie. Podjeżdżam, powiedzieliśmy, rozglądam się, cofam i delikatnie kierownicą sprawdzamy, obserwuję prawą, lewą i ostatecznie wracam na prawą stronę, na prawą stronę wracam i znowu powtórnie podjeżdżam. O, i teraz widzę, ok, kierownicą nie kręcę dalej do momentu, kiedy jestem pewny, że tutaj jest bezpiecznie. Proszę zobaczyć, jestem pewny, że jest bezpiecznie. Kręcę maksymalnie. Obserwuję lusterko tylne, boczne, żeby być pewnym, że nic nie uderzę. Zatrzymuję się, jeżeli widzę, że już jest bezpiecznie, że mogę podjechać do przodu. Wkręcam, bardzo wolno jadę, ale szybko dosyć kręcę. Po to szybko kręcę, mamy małą przestrzeń, żeby wyprowadzić samochód na prostą, na pas, tak jak w tym przypadku. To jest sposób, jeden ze sposobów parkowania prostopadłego przodem w jedno miejsce parkingowe z prawego pasa w prawo.